Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Wiecie co? Nagrałam wszystko. Obiad z jednego dnia, obiad z drugiego dnia, nagrałam padający śnieg, nagrałam latającego Snickersa. Wszystko ponagrywałam, ale zapomniałam nagrać siebie na intro. No i niestety nagrywam siebie z tego dnia, z którego będę kończyć zarazem tego vloga. Ale właśnie tak się zajęłam nagrywaniem wszystkiego oprócz mnie. <laughs> Wszystko było ważniejsze niż ja. <laughs> Wszystko musiałam nagrać prócz siebie. Ale nic nie przeszkadza w tym. I zapraszam do oglądania tego vloga. Te włosy są takie chudziutkie, jak je podetnę, to będzie lepiej. Dzisiaj robię taki sosik, ale z kurczaka, bo czasami robię z mięsa wieprzowego, ale teraz robię z kurczaka. I tu robię makaron, bo mój mąż lubi makaron i właśnie ten sos kurczaka, wieprzowiny, kurczak, wieprzowina. Ja tu tak za bardzo nie lubię łączyć sosu z makaronem, więc po prostu sobie zjem. Jak tu pokazać Wam? Tu jest taki porządek, a ja sobie po prostu zjem właśnie z tym, z tym serem i cukrem. Choć przyznam Wam się szczerze, że jakby ten ser był troszkę jednak grubiej starty, to byłby lepszy. Tak mi się wydaje, przynajmniej dla mnie. No ale lubię go. Więc po cztery starczy. Muszę jeszcze przynieść talerzyki. Talerzyki. Serek. Najważniejszy jest serek.
Jeszcze masełko. Bo masełka zapomniałam. Właśnie. Bo Przemek tu ma swój salceson. To będzie miał tłuszczyk, a ja bez masełka nie będę miała tłuszczu. Tościki z salami są, tościki z serem dla mnie są. I będziemy teraz jedli. Obejrzymy sobie coś na YouTubie i będziemy jeść. Uwaga, śnieg pada. Już kiedyś u nas też spadł przez chwilę, ale stopniał. A teraz znowu już tak bardziej konkretniej. Zobaczymy, czy się utrzyma, czy zginie, czy będzie padać. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. No i jest już biało. Na drodze też. Zobaczmy, jak będzie jutro. Chodź, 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 chodź. Zaraz. Dobra, leć. Poszedł. Bo ja będę robić teraz schabowe i sobie pomyślałam, że skoro mam tyle makaronów zaczętych, to wszystkie te makarony teraz wrzucę do jednego garka, ugotuję i już nie będzie tyle opakowań. To nie jest żaden problem. I oczywiście ja mam tam ten większy makaron, ale to spokojnie wszystko się razem ugotuje i będzie dobrze. A tu za chwilę muszę wziąć jajeczko, bułkę, mąkę. No i będziemy robić tego schabka jednego i drugiego.
Czy wy widzicie, jak ten czajnik wygląda? To jest efekt tego, że kiedy gotuję obiad i jednocześnie gotuję wodę na kawę, dotykając tymi rękami ten czajnik, to tak to wygląda, ale za chwilę go umyjemy i będzie dobrze. W ogóle to jest mój kochany czajnik. Już dwa razy mi się zdarzyło wstawić czajnik bez wody, ale czajnik ostygł i dalej działał. Ja ten czajnik uwielbiam. A tym się też zajmiemy. Włożyłam do zmywarki. Tutaj, tutaj, tutaj. I teraz włączę i będzie spokój. A tutaj mam druszlak, który mi się już nie zmieścił. To myję ręcznie i ta deska też czasami mi się nie domywa, więc wolę ręcznie, bo to jest tak przylepione. Czasami się też nie mieści. Spokojnie sobie to umyję ręcznie i będzie czysto. Oświeciłam, bo trochę ciemno. To już sobie umyłam. Schowam do półeczki, a to mi się dalej. Dzisiaj wyjątkowo wykąpałam się rano, bo ja najbardziej lubię się kąpać wieczorem. Tak sobie poleżeć w wannie, odpocząć, zrelaksować, wymyć się, a potem iść do łóżka. Ale dzisiaj miałam taką potrzebę, żeby się wykąpać rano, żeby też fajnie zacząć dzień. Jak wygląda tutaj sytuacja? Śnieg już pada, już się chyba utrzyma, już chyba typowa zima. I oczywiście muszę za chwilę poczesać włosy, wysuszyć, ubrać już się ubrałam w tą moją niebieską, fajną bluzeczkę i zaczynamy ten dzień. Wiecie co? Zdążyłam nagrać tamtego vloga, zanim wyskoczyło mi to na brodzie. Bo nagrałam tego vloga, wrzuciłam i na drugi dzień mi to wyskoczyło. Hmm. Można? Można. Może zaczniemy od tego kremu, bo jednak widać te zmiany. Widać te zmiany na twarzy, w kremie.
Zwłaszcza po kąpieli, gdzie ta woda też nie jest, jest zdrowa, ale też czasami wysuszała twarz, taka zwykła, więc dobrze jest wykremować się. Taką sobie zrobiłam gorącą kąpiel. Zasłoniłam się tą kotarą i coś fajnego. Zawsze myślałam, że kotara to już jest takie staromodne, już nikt tej kotary nie chce, już nikt tej kotary nie ma, że wszyscy teraz te prysznice. Ale jak ktoś kocha wannę jak ja, i nie wyobrażam sobie kąpać się w prysznicu, bo ja się lubię wyleżeć w tej wannie. Jak wchodzę do tej wanny, to trochę trwa. Ja nie umiem brać szybkich kąpieli. Ja muszę mieć taką kąpiel długą, bo wtedy najbardziej sprawia mi to przyjemność, a do takiego, wiecie, prysznica się wchodzi na trochę, umyje się ciach, ciach, ciach. Wiadomo, że to jest fajne, kiedy się człowiek chce szybko wykąpać z rana. Najczęściej ludzie, którzy kąpią się z rana, lubią prysznic. A ja znowu lubię się kąpać wieczorem i lubię jednak tą wannę. Lubię jednak sobie te olejki tam wrzucić, tą sól sobie wrzucić. Czy na przykład ten płyn do kąpieli, czy inne tam rzeczy. Te najczęściej używam. I mi to właśnie sprawia największą przyjemność. I co, lepiej? Lepiej z tą twarzą. Ściągamy ten nasz ręcznik i czeszemy. Najlepiej uczesać włosy po kąpieli. Przed suszeniem albo przed pójściem spać, bo potem rano się wstaje i jest naprawdę ciężko. Naprawdę ciężko jest potem rozczesać, zwłaszcza jak się ma długie włosy. A w ogóle nie mówiłam wam, ale teraz wam powiem. Umówiłam się do fryzjera przed świętami. Kiedy ja tu wstawiałam ten vlog, że idę do fryzjera? Kto pamięta? <laughs> Ale mówię, nie no. Czas najwyższy i chciałam się właśnie obciąć tak do ramion, bo już chyba z trzy razy miałam taką fryzurę, czy cztery, bo ja po prostu ścinam po to, żeby wzmocnić włosy Żeby były silniejsze. Końcówki już do usunięcia. I wtedy znowu mam spokój z fryzjerem przynajmniej rok. Nie wiem, ale nie wiem, czy Wam mówiłam, przynajmniej tym, którzy nie byli ze mną od początku, że jak zaczynałam tego vloga, to miałam takie włosy. Czy takie? One były krótsze, tylko że jak już założyłam kanał, to trochę odrosły, więc tam też sobie można obejrzeć. Tam są chyba cztery filmiki takie, gdzie miałam krótsze włosy. Więc już minął, no ile to może być? No już dużo minęło i czas najwyższy znowu się obciąć. Wydaje mi się, że w tej fryzurce fajnie ludzie wyglądają, bo trochę się już zmęczyłam tymi moimi włosami. One są już za długie, już, już trzeba się trochę pomęczyć, żeby rozczesać. I najwyższy czas. Na pewno Wam pokażę. Dobrze. A teraz idę suszyć włosy. Już wysuszyłam swoje włosy. Od razu ładnie wyglądają. Dobrze. Kąpią się pod prysznicem. Nie w prysznicu. Ale jak się wchodzi do prysznica, to może być, że jestem w prysznicu. A dobrze. Pod prysznicem. Więc teraz ładnie ta grzywka wygląda, ale ona już jest za długa. Też trzeba ją już ciach, ciach zrobić. Smaczne pomidorki dzisiaj będą na śniadanie. Ja wiem, że pomidorki latem są smaczniejsze, ale zimą też są dobre na kanapki. Nie za małe, nie za duże, te średnie. Taką mamy maskotkę z Biedronki za te wszystkie zakupy i nalepki. I akurat nie było wszystkich. No i Przemek sobie zostawi albo da komuś. Taki fajny napój. Ta maskotka akurat się wydawała taka największa, <laughs> najfajniejsza. Nie wiem, jak wyglądała dynia. No ale to też jest fajne.
Przemek ma dzisiaj wolne, tu już się ubiera, wyjeżdża, a ja będę się z wami <laughs> żegnać, bo chciałabym się jeszcze trochę pouczyć angielskiego, więc dzisiaj już się będę z wami żegnać. Więc do zobaczenia, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.